Cześć, mamy obecnie bardzo bogate zaplecze wiedzy teoretycznej na temat hipertrofii, kształtowania sylwetki czy ogólnie treningu siłowego lub sylwetkowego. Natomiast mamy bardzo duży problem z połączeniem wiedzy teoretycznej z praktyką. Dlaczego? Myślę, że śmiało mogę stwierdzić, że aż dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób trenujących, niezależnie od swojego poziomu zaawansowania, czyli mówimy tu zarówno o osobach początkujących, jak i średnio zaawansowanych bądź zaawansowanych, wie, że żeby nasze mięśnie rosły i żeby dochodziło do hipertrofii mięśni, to musimy trenować blisko upadku mięśniowego. Natomiast w rzeczywistości bardzo mało osób trenuje blisko upadku mięśniowego i właśnie o tym będzie ten materiał. Zacznijmy najpierw od tego, dlaczego my musimy trenować blisko upadku mięśniowego. I tutaj musimy wyjść od faktorów hipertrofii, czyli czynników, które powodują wzrost naszych mięśni. Na obecny stan wiedzy naukowej wiemy, że istnieją jedynie dwa faktory hipertrofii. Jest to wysokie napięcie mechaniczne, warunkowane mimowolnym spowolnieniem ruchu oraz angaż wysokoprogowych jednostek motorycznych. I co istotne, oba te czynniki muszą wystąpić jednocześnie. Ponieważ gdybyśmy zrekrutowali do pracy wysokoprogowe jednostki motoryczne, natomiast one doznawałyby małego napięcia mechanicznego, no to tutaj bodziec będzie po prostu zbyt mały, żeby mechanoreceptory wykryły owe napięcie i mogły przekształcić dalej sygnał mechaniczny na sygnał chemiczny, więc później do hipertrofii nie dojdzie. Natomiast gdybyśmy doznali wysokiego napięcia mechanicznego, ale nie zrekrutujemy do pracy wysokoprogowych jednostek motorycznych, no to wysokiego napięcia mechanicznego doznają włókna mięśniowe nisko- oraz średnioprogowych jednostek motorycznych, które nie mają zbyt dużego potencjału do wzrostu, więc tutaj również nie zauważymy hipertrofii naszych mięśni. Także wracając i to, co powinieneś zapamiętać, to że oba faktory hipertrofii muszą wystąpić jednocześnie. Przejdźmy teraz do tego, kiedy występują te dwa faktory hipertrofii jednocześnie. Wysokiego napięcia mechanicznego doznamy w momencie, gdy nasze włókna mięśniowe wyprodukują dużą ilość siły. Nasze włókna mięśniowe produkują tym większą siłę, im wolniej się skracają, więc żebyśmy doznawali wysokiego napięcia mechanicznego, to ruch koncentryczny musimy wykonywać bardzo wolno. Gdy ruchy wykonujemy bardzo wolno, no to wtedy nasze włókna mięśniowe produkują dużą ilość siły i tym samym doświadczają wysokiego napięcia mechanicznego. Żeby nasz układ nerwowy zrekrutował do pracy wysokoprogowe jednostki motoryczne, to musimy użyć albo dużego obciążenia zewnętrznego, albo musi wystąpić zmęczenie obwodowe w trakcie wykonywania serii. Dużym obciążeniem zewnętrznym w treningu sylwetkowym jest wykonywanie ćwiczenia z ciężarem rzędu jeden pięć R M, czyli z takim ciężarem, z którym jesteśmy w stanie wykonać maksymalnie od jednego do pięciu powtórzeń do upadku mięśniowego.
Co ciekawe, ciężar ten jest na tyle duży, że po pierwsze już od początku serii pracują wysokoprogowe jednostki motoryczne, no a po drugie ruch wykonujemy wolno, więc występuje również wysokie napięcie mechaniczne. Problem jednak w tym, że zakres powtórzeń jeden pięć nie jest specyficzny dla hipertrofii, a specyficznym dla hipertrofii zakresem powtórzeń jest zakres między pięć a dwadzieścia powtórzeń. Przenosząc tą całą wiedzę teoretyczną na praktykę, będzie to wyglądało tak, że na przykład wykonując wyciskanie sztangi leżąc na dziesięć powtórzeń do upadku mięśniowego, od pierwszego do piątego powtórzenia będzie występował tylko i wyłącznie jeden faktor hipertrofii. Jeśli ruch wykonamy, ruch wyciskania wykonamy szybko, dynamicznie, no to wtedy zrekrutujemy do pracy wysokoprogowe jednostki motoryczne, natomiast z uwagi na niską prędkość ruchu włókna wysokoprogowych jednostek motorycznych będą doznawały niskiego napięcia mechanicznego. Jeśli natomiast ruch wyciskania sztangi wykonamy powoli, to doświadczymy wysokiego napięcia mechanicznego, natomiast nie zrekrutujemy do pracy wysokoprogowych jednostek motorycznych. I dopiero od piątego do dziesiątego powtórzenia wyciskania sztangi wystąpią oba faktory hipertrofii, czyli wystąpi rekrutacja wysokoprogowych jednostek motorycznych z uwagi na udział zmęczenia obwodowego oraz wystąpi wysokie napięcie mechaniczne warunkowane mimowolnym spowolnieniem ruchu.
Teraz pokażę Ci to na moim własnym przykładzie, wykonując wyprosty nóg na maszynie. Rozpoczynając wykonywanie wyprostów, nie jestem ani trochę zmęczony, więc jestem w stanie ten ruch wykonać szybko oraz dynamicznie, co warunkuje to, że mój układ nerwowy rekrutuje do pracy wysokoprogowe jednostki motoryczne. Natomiast poprzez to, że ruch wykonuję szybko, no to moje włókna mięśniowe produkują małą ilość siły i doświadczają niskiego napięcia mechanicznego, więc występuje tutaj tylko i wyłącznie jeden faktor hipertrofii. Natomiast wykonując serię dalej i zbliżając się do upadku mięśniowego, możesz zauważyć, jak mój ruch spowalnia. Ja nadal staram się wykonywać ten ruch jak najszybciej potrafię, ale właśnie poprzez wystąpienie mimowolnego spowolnienia ruchu nie jestem po prostu w stanie. Natomiast to, że występuje mimowolne spowolnienie ruchu, jest oznaką, że występują również dwa faktory hipertrofii. Więc po takiej serii mogę być pewny, że moje mięśnie urosną.
Wiesz już, że żeby Twój trening przekładał się na wzrost masy mięśniowej oraz hipertrofię, to musisz trenować blisko upadku mięśniowego, musi wystąpić mimowolne spowolnienie ruchu w kilku ostatnich powtórzeniach, no i że właśnie te kilka ostatnich powtórzeń w serii są najważniejsze. Jednak mam do Ciebie pytanie, czy obserwując osoby trenujące na siłowni, zauważyłeś, że one trenują aż do momentu, w którym występuje mimowolne spowolnienie ruchu?
Ja tego osobiście na mojej siłowni nie zauważam, a co więcej prowadzę osoby treningowo i niezależnie od ich stopnia zaawansowania, prowadzę osoby, które trenują pół roku, rok lub nawet trzy cztery lata. Osoby te oczywiście wiedzą, że należy trenować blisko upadku mięśniowego, natomiast jeśli mi wysyłają nagrania z treningów, to ja absolutnie nie zauważam, że występuje u nich mimowolne spowolnienie ruchu, co jest oznaką, że w rzeczywistości nie trenują blisko upadku mięśniowego. I dopiero po dwóch, trzech, pięciu tygodniach współpracy ze mną widzę u nich istotne zmiany, że właśnie już kontrolują tą bliskość do niepowodzenia i rzeczywiście zwracają uwagę na to, żeby występowało mimowolne spowolnienie ruchu warunkujące hipertrofię. Jeśli chciałbyś zdobyć więcej tego typu wiedzy na temat hipertrofii mięśni szkieletowych, funkcjonowania organizmu, funkcjonowania mięśni, diety, żywienia, podkształtowanie sylwetki, układania planów treningowych, programowania treningowego, parametrów treningowych, periodyzacji treningu oraz żywienia w praktyce, czy też budowania masy mięśniowej w praktyce właśnie, to zachęcam Cię do zakupu mojego najnowszego e-booka o budowaniu masy mięśniowej. Dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału i pozostanie ze mną do końca. Będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie, zasubskrybowanie, no i zapraszam Cię oczywiście na mojego Instagrama.